Co wygra w wyścigu między Maserati M C dwadzieścia a Porsche dziewięćset jedenaście G T trzy R S?
What will win in a drag race between a Maserati M C twenty and a Porsche nine eleven G T three R S? Well, we're gonna find out.
Dowiemy się, będę się nimi ścigał na ćwierć mili.
I'm gonna race it over seven quarter mile. I'm Matt Watson, you're watching CarWow.
Ja to Matt Watson, a to jest carwow.
So let me tell you about this Maserati.
Najpierw opowiem wam o Maserati.
It's got a mid-mounted three litre V six engine, twin turbos, drives the rear wheels via an eight-speed dual-clutch automatic gearbox with launch control.
Centralnie umieszczony silnik V sześć, trzy litry, dwie turbosprężarki, napęd na tył, ośmiobiegowy automat, sześćset trzydzieści koni, siedemset trzydzieści niutonometrów.
The engine puts out six hundred thirty horsepower and seven hundred thirty newton meters of torque. The car weighs in at one thousand five hundred kilograms and starts from around two hundred thirty thousand pounds.
Waży półtorej tony, a jego cena zaczyna się od około dwustu trzydziestu tysięcy funtów.
Though this one with all the equipment on it is three hundred thousand pounds.
Ten egzemplarz z pełnym wyposażeniem to trzysta tysięcy funtów.
Let's find out about the three R S from its owner.
Dowiedzmy się czegoś o G T trzy R S od jego właściciela, Tommy.
I'm good, thank you. Just enjoying the wonderful sun.
Jest pięknie, cieszę się tym słonecznym dniem.
Yeah, yeah, we've had a lot of good weather apart from last week when we booked the drag races.
Mamy dużo dobrej pogody, z wyjątkiem zeszłego tygodnia, kiedy zarezerwowaliśmy wyścigi drag race.
It said it was gonna rain today, but so far we've been lucky and we don't want it wet because I think last time we raced that car, it was cold and he really struggled for traction, didn't he?
Prognoza zapowiadała deszcz na dziś, ale na razie jest pięknie. Nie chcemy, żeby było mokro, bo wydaje mi się, że ostatnim razem, kiedy ścigałeś się tym samochodem, miał problemy z przyczepnością.
Yeah, but it's not gonna rain now, so hopefully it'll be a lot better.
We'll probably have to do some tyre warming to make sure that we have lots of grip because we want this to be a fair race.
Tak, ale mamy nowe opony z tyłu. A my chcemy przyczepności, bo chcemy, aby wyścig był uczciwy.
That car pretty much is matched with this one in terms of acceleration, but we shall see.
Ten samochód jest prawie tak samo szybki jak ten w kwestii przyspieszenia, ale zobaczymy.
Give us the stats on your car.
Podaj statystyki.
I don't know the stats for this car.
Nie znam ich.
That was
Do you want me to do the stats on your car?
Chcesz, żebym ja je podał?
five hundred twenty horsepower, six-cylinder engine, four liter, naturally aspirated, zero to sixty in.
pięćset dwadzieścia koni, sześciocylindrowy silnik, cztery litry, sześćdziesiąt mil na godzinę w dwie i pół sekundy? Zgaduję. I nie masz racji.
That's a guess as well.
<laughs>
A jaki to ma moment obrotowy?
What's the torque on the three R S? I can't remember. Is it like five seven five newton meters, Rory?
pięćset siedemdziesiąt pięć? czterysta sześćdziesiąt pięć.
Oh, that's rubbish.
To kiepsko. Turbo jest lepsze.
Turbo's for the win.
Yeah, normally when I drive this car, I put my foot down, I'm like, it feels slow.
Zwykle, kiedy prowadzę ten samochód, wciskam pedał gazu i czuję, że jest powolny.
I usually know the stats, but I haven't driven this car in ages and I was blindsided by you, but thanks.
Zazwyczaj znam dane swoich aut, ale dawno nie jeździłem tym.
<laughs>
Na razie jednak porównajmy brzmienie tych dwóch samochodów.
For now, though, we are gonna compare the sound of these two cars. So, windows down, Tommy, windows down.
Opuść szyby, Tommy.
Lots of whooshing sounds.
Słychać turbo, u ciebie tego nie ma, bo ty nie masz turbo.
You don't have a whooshing sound 'cause you have no turbos. Let's hear some naturally aspirated goodness.
Posłuchajmy twojego silnika.
That sounds awesome.
Brzmi niesamowicie.
Have you had an exhaust on that?
Masz zmieniony wydech?
It sounds different than mine did.
Brzmi inaczej niż mój.
No, I just drive my cars really hard.
Nie, po prostu jeżdżę bardzo ostro.
Yeah, okay, right, no point taken.
Rozumiem. No dobra, zrób to jeszcze raz.
Do it again, that sounded amazing. Oh, that's a win to you.
To jest niesamowita wygrana, łatwa wygrana.
Easy win to you. Shall we get on with the racing then, Tommy?
Możemy kontynuować do wyścigu?
We'll go warm up our tyres, then we'll get back here and we get again.
Ale może rozgrzejmy opony, no a potem wrócimy tu i zaczniemy.
Let's do it. That car looks absolutely gorgeous, by the way. It doesn't sound gorgeous, but it looks gorgeous.
Twój samochód jest piękny. Nie brzmi wspaniale, ale wygląda.
We'll find out if it goes gorgeous and everything else.
Przekonamy się, czy jeździ wspaniale.
I think I might beat you, but we'll see.
Myślę, że mogę cię pokonać, ale zobaczymy.
We've had some cool cars racing here so far today, but that one sounds best.
Mieliśmy dzisiaj kilka fajnych aut, ale ten brzmi najlepiej.
I forgot how good this car sounds.
Zapomniałem, jak dobrze brzmi to Porsche.
Oh my goodness.
It's so good, I love it. I don't know why you don't drive it.
Uwielbiam je. Nie wiem, czemu nim nie jeździsz.
I do drive it. I've driven it quite a lot.
Jeżdżę.
I've just decided to stop driving it because I might be selling it.
Całkiem sporo kiedyś, ale potem przestałem, bo pewnie go sprzedam.
Oh, okay. How many miles has it done?
Jaki ma przebieg?
four thousand six hundred.
siedem tysięcy czterysta kilometrów.
I got heat for only doing two thousand seven hundred in mine.
Mnie skrytykowano, że przejechałem cztery tysiące trzysta.
I know, but you know what?
Wiem, ale wiesz co, ludzie zawsze narzekają w internecie.
People always just complain on the internet. You can do what you want, it's your car.
Rób co chcesz. To twój samochód.
Let's race. That's what we want to do right now.
Ścigajmy się.
That's what we want. That's what you want.
To, czego chcemy i czego wy chcecie.
Oh, hello.
Cześć.
Ooh, oh, more power.
Więcej mocy.
Oh, turbo power.
Moc turbo.
It's like dropping it.
Zostaje w tyle.
I have no chance in this race because the parachute is attached to the back of my car.
Nie mam szans, bo mam dosłownie spadochron przymocowany do tyłu samochodu.
Did you have any issues, Tommy?
Miałeś jakieś problemy, Tommy? Tak, utknąłem na starcie, ale ten samochód, mimo że zacząłem cię doganiać, po prostu odjechałeś.
Yeah, just bogged up at the start. But that car, even though I started catching you a little bit, you still that's power of turbos.
Moc turbo.
It is the power turbos, isn't it?
Moc turbo.
Let's do one more go.
Zróbmy to jeszcze raz.
Let's give it another go. Oh, good launch together.
Dobrze, startujemy razem, jest przede mną.
Come on, Porsche! Come on, Porsche! Come on, Maserati!
Come on! No, no! No, oh, oh, there's the turbos.
Come on, baby!
To turbo.
Come on! Bye-bye. You got a great launch.
Świetny start, ale to moc turbosprężarek, prawda?
Turbo power did it, didn't it?
Tak, chyba miałem cię do setki, a potem odpaliłeś turbosprężarki i wyprzedziłeś mnie.
Yeah, I think I had sixty and then the turbos kicked in and went high.
Oh, dear. We decided to switch cars to see if I could make Tommy's Porsche quicker.
Postanowiliśmy zamienić się samochodami, żeby sprawdzić, czy uda mi się rozkręcić Porsche.
That was weird.
To było dziwne.
You almost wheelied.
No nie wiem.
Where's this Maserati?
Gdzie jest to Maserati? Nie był w odpowiednim trybie.
This wasn't in launch, I don't think.
To było dziwne, co się właśnie stało.
Yeah, it was weird what happened there, so try that again.
Możemy spróbować jeszcze raz?
No, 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 my friend. That is a two one.
Nie, to jest dwa do jednego.
Best three out of five.
Yeah. <laughs>
Try and launch it again.
Spróbuj wystartować jeszcze raz. Naciśnij pedał hamulca i startuj.
Yeah, that launched that time.
Okay, your car was quick. It's getting the game on.
Twój samochód był szybki, gra się rozpoczyna.
Does the brake pedal always feel like this in this car?
Pedał hamulca zawsze tak to działa?
You mean horrible?
Że okropnie?
You come out of a Porsche now, which has some of the best feeling brakes of any car, into the Maserati, which won't have had as much money spent on it developing the car.
Tak. Wysiadłeś z Porsche w końcu, to samochód, który ma jeden z najlepszych hamulców spośród wszystkich samochodów. A Maserati nie ma aż tak dobrych hamulców.
When you get used to them, they're okay, but they are the first bit odd.
Kiedy się do nich przyzwyczaisz, są ok, ale na początku są dziwne.
Yeah, it's really strange.
Bardzo dziwne.
Come on!
Loads of tire spin.
Dużo poślizgu.
Come on, it's game on!
To się dopiero zaczyna.
Oh, yeah, oh, here we go, here we go.
It's game on!
Gra rozpoczęta. To jest moc Maserati.
Maserati power, apparently.
No, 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 no! Well, there we go, Tommy.
No i proszę, Tommy, trzy z pięciu.
Best three out of five, three to the Maserati, one to the Porsche.
trzy dla Maserati, jeden dla Porsche. Było blisko, naprawdę.
That was closer, that was.
Yeah, it felt close. This had wheel spin, that just shot off.
Tak czułem, że było blisko. Koła buksowały, ale gdy ruszyło, było idealnie.
When that launched, it was like perfection.
It's so good, isn't it? This hooks up like crazy.
Jest świetnie, co? Trzyma jak szalony.
And when it goes into second gear, it like almost wheelies a bit, because I noticed you turned the suspension all the way down, so it's super soft.
A kiedy wchodzi na dwójkę, to prawie staje dęba, bo zauważyłem, że całkowicie opuściłeś zawieszenie, więc jest super miękkie.
You went boink! That's what you want to do to launch it. It's great. I love this car.
Tak trzeba to robić.
You're mad to sell it. I can't. It's mad to sell mine as well.
Uwielbiam ten samochód, szaleństwo, że go sprzedajesz.
I know, but then good stuff coming, I guess.
Chociaż ja też sprzedałem swój. Ale kupię coś fajnego.
Ooh, will we have to watch the channel to find out, Tommy?
Więc musimy oglądać twój kanał. Na pewno.
Sure do.
<laughs> Go check out his channel. Let's switch back, right?
Zajrzyjcie na jego kanał. Wróćmy do tematu. Wróćmy do innych samochodów i zróbmy kolejne wyścigi.
Switch back into other cars and we will do some other racing. So then what exactly happened?
Co dokładnie się stało?
Well, completed the semi-quarter mile in eleven seconds.
Maserati wygrało. Pokonało ćwierć mili w jedenaście sekund. Porsche zajęło to jedenaście i dwie dziesiąte sekundy. W tej chwili mamy start lotny od jakichś dziewięćdziesięciu kilometrów na godzinę.
Right, now we have a rolling race from fifty miles an hour. The cars are in their sportier settings, but automatic mode gearbox.
Samochody w najbardziej sportowych ustawieniach, ale skrzynia biegów jest w automacie.
Three, two, one, go. That Porsche kicked out much better than this.
Porsche wystartowało znacznie lepiej.
P D K gearbox, but then more power.
Skrzynia biegów P D K kontra większa moc.
Look at the turbo power.
Spójrzcie na moc turbosprężarki.
That's turbo.
To właśnie jest turbo.
Sounds good.
Brzmi dobrze.
Well, at least it sounds nice in here.
Przynajmniej brzmi dobrze.
God, it's bumpy.
Ale wyboista droga.
Absolutely destroyed that.
Porsche zniszczone. No dobrze, twoja skrzynia biegów zredukowała bieg szybciej, ale po kilku metrach byłeś skończony.
Okay, I mean, your gearbox kicked down quicker, but after a few yards, you were just done for.
Czy ten samochód powinien być tak szybki?
Is that car supposed to be that fast?
It feels faster than I thought it would be.
Wydaje się szybszy niż myślałem.
It really does.
Naprawdę. Tak, jest znacznie szybszy niż myślałem.
Yeah, it's a lot faster than I thought it would be, and I thought I'd heard it was a lot faster, but yeah, at least it looks nice and fast, it just doesn't sound great.
Chociaż słyszałem już, że jest naprawdę szybki. I wygląda ładnie.
It actually sounds good here on the inside.
Tylko nie brzmi dobrze. Brzmi nieźle w środku.
Let's do another rolling race, but I want you to pick the speed and the gear.
Kolejny wyścig. Wybierz prędkość i bieg.
Second gear, forty miles an hour.
Drugi bieg sześćdziesiąt pięć na godzinę.
Second gear forty, okay.
No i okej.
Three, two, one, go. <laughs>
Nie trafił.
Oh, that was even worse!
Jeszcze gorzej.
This is
To jest szybkie, naprawdę.
Ah, that's even, that's even worse.
Jeszcze gorzej.
That was so bumpy!
Ta droga jest mega wyboista.
blimey.
Myślałem, że będzie znacznie bliżej.
I thought it was it is. This is just too quick, isn't it?
To jest po prostu zbyt szybkie, co?
Yeah, I guess you were probably right on the boost.
Tak, myślę, że prawdopodobnie dobrze wybrałeś moment dodania mocy.
I think you couldn't have picked a worse gear or speed.
Nie mogłeś wybrać gorszego biegu przy tej prędkości.
<laughs> That was terrible for me.
To było dla mnie straszne.
I mean, I thought you were gonna like just nip ahead, like the throttle response that is amazing, but this, yeah, it was on it.
Myślałem, że po prostu wyprzedzisz mnie dzięki reakcji gazu, a to jest niesamowite. Ale to, to było to.
There is something now that should play into your favour. Let's do the brake test.
Ale coś powinno działać na twoją korzyść.
You should win that.
Test hamowania.
You're lighter, you've got the aero, and the downforce and the braking, Porsche braking as well.
Powinieneś wygrać. Jesteś lżejszy, aerodynamika, siła docisku, hamulce. Hamulce Porsche są dobre.
Let's do it. Now, if you'd rather watch another drag race with uh, nine eleven G T three R S, then click on the pop-out banner or swipe the Q R code.
Jeżeli wolisz inny wyścig z Porsche dziewięćset jedenaście, kliknij w okno wyskakujące u góry albo skorzystaj z kodu Q R.
Now, if not, stay with me for this brake test.
Albo zostań ze mną na test hamulców.
Thank God I won something.
Dzięki Bogu, że coś wygrałem.
<laughs> Well, they might have tuned the engine, but they didn't tune the brakes.
No cóż, być może tuningowali silnik, ale nie hamulce.
Man, that, that Porsche, it's just so good on the brakes, isn't it?
Człowieku, to Porsche ma po prostu świetne hamulce, co? Tak, w kwestii hamowania nie ma sobie równych.
Yeah, you just can't. When it comes to braking, Porsche is just number one.
Porsche jest numerem jeden.
Yeah, it's so, so good.
Jest świetne. Piękny samochód.
Beautiful car. I think it's mad for selling it, but you'll be able to find out exactly what he's getting next by following links in the description.
Myślę, że to szaleństwo, że go sprzedaję, ale możecie dowiedzieć się, co dokładnie kupi, śledząc jego kanał.
Now, if you want to compare these cars' quarter mile times to everything else we've ever drag raced, then just click on the CarWow logo.
Jeżeli chcecie porównać czasy tych samochodów na ćwierć mili ze wszystkimi innymi, którymi się ścigaliśmy, skorzystajcie ze strony carwow.
If you want to watch other videos, click on the videos.
Dzięki za oglądanie i do zobaczenia.
Thanks for watching, and I'll see you next time.